Kylian Mbappe jest zawodnikiem, który może na długo załatać dziurę po Cristiano Ronaldo i Leo Messim, a jego rywalizację z Haalandem będziemy z zapartym tchem śledzić przez najbliższe lata. Mimo że niedawno skończył dopiero 24 lata, to w piłce nożnej wygrał prawie wszystko, a w dzisiejszym filmie omówię 10 rzeczy, których najprawdopodobniej nie wiesz o.
Mbappe.
Beppe, Mbappe. Mbappe.
A jedna z najdziwniejszych sytuacji w jego życiu spowodowana była Paulem Pogbą, bo zawodnik Juventusu, który podobno z zazdrości do swojego młodszego kolegi, miał zatrudnić szamana, który miał rzucić klątwę na młodego Francuza. O tym wszystkim opowiedział brat Paula Pogby, ale zawodnik Juventusu nie zwlekał z obroną i od razu powiedział, że faktycznie zapłacił szamanowi, ale nie po to, żeby rzucić klątwę na Kyliana Mbappe, a po to, żeby nie był aż tak podatny na kontuzję. Ale jak wiecie, Pogbie to już chyba nawet żaden szaman nie pomoże. Ale za to Kylian Mbappe ciągle pomaga innym. Po tym jak w 2018 roku wygrał Mistrzostwa Świata, po których otrzymał od związku prawie 500 tysięcy euro, które jak większość zawodników mógł wydać na nowe samochody, domy, ciuchy lub inne zachcianki, to Mbappe całą kwotę wpłacił na fundację charytatywną Premier de Cordée, która zajmuje się pomocą dla dzieci z niepełnosprawnością. A Mbappe tych 500 tysięcy euro mógł wcale nie wygrać. I tu nie chodzi o to, że mógł przegrać z Chorwacją w finale, ale Mbappe mógł nigdy nie grać dla reprezentacji Francji. Mimo że wychowywał się w jednej z gorszych dzielnic Paryża, Bondy, gdzie jako dziecko zaczynał swoją przygodę z piłką, to jego korzenie sięgają do Afryki, bo właśnie stamtąd pochodzą jego rodzice. Młody Kylian miał wybór, bo mógł grać dla reprezentacji Algierii lub Kamerunu, ale Les Bleus szybko rozpoznali talent Mbappe, który później grał dla prestiżowej Akademii Clairefontaine, a później z drużyną U19 wygrał Mistrzostwo Europy, no i jak wiecie, 2 lata później razem z Francją wygrał Mistrzostwa Świata. Przyjrzyjcie się temu zdjęciu. To zdjęcie kojarzy chyba każdy. A, sorki, jednak nie to. Chodziło mi o to. Jak widzicie, już od małego był fanem Cristiano Ronaldo. Jego ojciec w 2016 roku powiedział, że Mbappe siedział przed komputerem i godzinami oglądał najlepsze zagrania Portugalczyka, bo chciał być dosłownie jak on. Dorastając był kibicem Realu Madryt, a wsparcie dla swojego idola pokazuje do tej pory. Bo po tym jak reprezentacja Maroka pokonała Portugalię, Ronaldo na swoim Instagramie podziękował fanom za wsparcie, Mbappe skomentował to zdjęcie, gdzie wyraźnie pokazał, że dla niego GOATem zawsze był Cristiano Ronaldo. Kto wie, może Francuz wejdzie w jego buty? Zawodnik PSG jest naprawdę bardzo zaangażowany w fundacje charytatywne. Ale nie tylko, bo w 2021 roku został ojcem chrzestnym dwóch pand. I nie mówię tutaj o Fiacie Panda, który ma twoja sąsiadka, a o dwóch zwierzętach, które uwielbia Mbappe. Jego chrześnice mają na imię Juan Lili i Juan Dudu, a rola Mbappe jest bardzo prosta. Dzięki swojemu wizerunkowi ma budować świadomość wśród ludzi, że na świecie zostało się tylko 2000 tych dzikich zwierzątek, które możecie kojarzyć ze swojej bajki z dzieciństwa.
Był raz mocarz zwany Kung Fu Panda.
A jak powiedział sam Mbappe, to dla niego zaszczyt, że to właśnie on ma budować tą świadomość wśród ludzi poprzez swoje wypowiedzi i social media. Jeżeli przez ostatnie miesiące myślicie o najgorzej zarządzanym klubie, no to na myśl przychodzi wam pewnie Chelsea, która no aktualnie jest chyba największym memem w piłce nożnej. Projekt prowadzony bardzo chaotycznie i bez większego pomysłu. Mimo że zarząd się zmienił, to w 2012 roku popełnił przeogromny błąd. Drużyna z Anglii odrzuciła 13-letniego Mbappe, bo według nich był słabym obrońcą. Jednak po kilku miesiącach poznali się na jego talencie i wysłali mu koszulkę z jego nazwiskiem oraz zaprosili go jeszcze raz na testy, aby dokładniej przeanalizować jego grę w obronie. I tutaj wkroczyła mama Mbappe, która powiedziała, że jej syn nigdzie nie pojedzie, bo klub ze stolicy Anglii przegapił swoją szansę, a pociąg z nazwiskiem Mbappe już dawno odjechał. Do tego powiedziała, że za kilka lat będą musieli zapłacić za jej syna 50 milionów euro i miała rację, bo Mbappe przeszedł z Monaco do PSG za prawie 170 milionów euro. Do Akademii Monaco trafił w wieku 14 lat i dość szybko przebił się do pierwszej drużyny, bo zadebiutował w niej już w wieku 16 lat, przy okazji pobijając rekord należący do gwiazdy, do której później był ciągle porównywany, czyli Thierry'ego Henry'ego. A rok później przy okazji gry w Monaco został najmłodszym strzelcem bramki w historii klubu, a jego kariera zaczęła nabierać bardzo szybkiego tempa i o talencie młodego Francuza usłyszał wtedy cały świat, a presja i porównywania do legendy Francji były coraz większe, ale jak widać, tak jak LeBron James, hype na jego osobę go nie przygniótł, a zmotywował do jeszcze cięższej pracy. Każdy z nas chyba kojarzy Usaina Bolta, który oficjalnie uważany jest za najszybszego człowieka na świecie i może Mbappe nie wygrałby z nim w biegu na 100 metrów, to uzyskał większą prędkość od Bolta, którą zmierzono mu podczas ustanawiania rekordu świata.
Bolt znakomicie. Bolt po rekord! Gay go goni! Jaki będzie rekord? 9,58!
Bolt podczas tej próby najszybciej biegł 37,5 km na godzinę, a Mbappe w meczu przeciwko drużynie z Lyonu rozpędził się aż do 38 km na godzinę, co pokazuje, jak bardzo natura obdarowała Francuza. Oczywiście musiał włożyć też w to sporo ciężkiej pracy, ale geny też mają spore znaczenie. A te właśnie Mbappe posiada niesamowite i to głównie dzięki swoim rodzicom. Jego mama Faiza Lamari jest byłą profesjonalną zawodniczką piłki ręcznej, a ojciec grał dla lokalnej drużyny AS Bondy, która była też pierwszym zespołem jego syna. A jego adoptowany brat, tak, ma adoptowanego brata, Jires Kembo Ekoko, jest profesjonalnym zawodnikiem, który grał dla Rennes, a w 2019 roku zakończył swoją profesjonalną karierę w tureckim Bursasporze. Nie zapominajmy też o jego młodszym bracie, Etanie, który idzie w ślady swojego brata i mimo tego, że ma dopiero 16 lat, to gra w drużynie U21 paryskiego klubu.
Ook doeltreffend. Dat moet Mbappé dan laten zien en dat is hij. Ethan Mbappé. Het doelpunten maken.
Więc tak jak widzicie, sport w życiu Kyliana był tak naprawdę od zawsze. Za każdym sportowcem chodzą jakieś skandale. I to te poza boiskiem. Tak jak mieliśmy sytuację Kobe'ego Bryanta w 2003 roku,
And
Lub oskarżenia o gwałt w stronę Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo is coming out swinging hard against the woman accusing him of raping her in Las Vegas back in 2009.
To tutaj największym pozaboiskowym skandalem, jaki wybuchł do tej pory z udziałem Mbappe, to to, że spotykał się z Ines Rau, która kiedyś była mężczyzną.
What?
W 2021 roku zabrał ją na prywatny jacht i utrzymywał z nią dość bliskie relacje. Ludzie w internecie dosłownie wyśmiewali Kyliana, ale czy słusznie?
Walt, I don't know, man. You've been seeming sus lately.
To są jego wybory, ale wiem za to to, że Mbappe może mieć naprawdę każdą dziewczynę, o jakiej sobie tylko zamarzy. Widocznie zamarzyła mu się Ines Rau i do tej pory dostaje dość mocno po dupie za to marzenie. A zastanawialiście się może, skąd wzięła się jego ikoniczna cieszynka, w której chowa dłonie pod pachą? Mbappe, tak jak każdy młodzieniec, uwielbia grać na konsoli, a od małego grał w FIFA i zostało mu to do tej pory i chyba nie ma lepszego uczucia niż granie samym sobą w FIFA. A w 2021 roku po raz pierwszy został twarzą tej gry i jak wiecie, przez ostatnie 3 lata był na okładce tej gry. A jego cieszynka jest ukradziona od jego młodszego brata Ethana, który po strzeleniu bramki w FIFA skrzyżował ramiona i cieszył się w ten sposób. I od tamtej pory Kylian robi tą cieszynkę dla swojego brata.
He's on a hat-trick, which he also deserves, and he's got time to get.
Trzeba przyznać, że jest to naprawdę fajny gest z jego strony.
Quelque chose d'extraordinaire parce que je le vois tous les jours à mes côtés.
Mbappe jest naprawdę niesamowitym graczem. Wydaje się, że jest na najlepszej drodze do zdobycia tej upragnionej przez niego złotej piłki. Oczywiście nie w tym roku, no bo jest ona już zarezerwowana dla Argentyńczyka, ale może w następnym będziemy świadkami wojny pomiędzy Kylianem a Norwegiem, który też miał wyśmienity sezon. To tyle, jeśli chodzi o ten film, mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrybcję i dajcie znać, kogo chcielibyście zobaczyć w następnym filmie. Trzymajcie się, do następnego, cześć!
Crochet à gauche, à droite, Kylian Mbappé. Accélération, petit pont, Kylian Mbappé.